Siema, witam dziś deck tylko na literę E, czyli pierwsza litera musi być E. Będzie śmiesznie. Zaznaczam od razu, że nie potrafię w to grać totalnie i ostatnio gram w to tak mało, że dla mnie to jest chyba jedna z gorszych gier, jaka kiedykolwiek. Tak, wiem, że większość się ze mną nie zgodzi, ale no, jedna z gorszych gier. Jeżeli chodzi o Supercella, który... Ja po prostu tej gry nie za bardzo ją lubię, okej? Ta gra po prostu mi nie siedzi, bardziej utrudnia mi cokolwiek. Nie potrafię w ogóle w to grać. Jeszcze te karty, które tu mam. Jeszcze te karty, które mam, to nie jest tak kolorowo. No i Electro Giant mi padł niestety. Jedyna karta, która mi tak naprawdę mogła coś dać, żebym jednak coś ogarnął, bo tak będzie inaczej ciężko. Ale trudno. Jakoś to będzie, okej. Okej, damy tu sobie tak, tak zrobimy. I tak wiem, że zapewne góra pierwszą lepszą kartą mi wywali tą wieżę, więc ja już nie mam co się starać i tak wieża będzie zniszczona. No. Co ja mam powiedzieć? No. Cokolwiek zrobię, no i właśnie. Nie zdążę tego załadować, nie ma opcji. Spiryta to mogę postawić. No, ani hita jeszcze nie zadałem, no come on. No to ciekawie. Oczywiście, że ja gram na klasycznym 1 na 1, bo ja nie chcę minusować jeszcze bardziej sobie pucharku, więc no. A uwierzcie, mam bardzo zminusowane, więc timelapse. Tak, wiem, że ten timelapse to był bardzo potrzebny, ale no, <laughs> kto by się spodziewał, nic nie zadałem. Totalnie. No trudno. Ogólnie daję sobie też na to 3 szanse, żeby nie było, że ten odcinek będzie trwał 40 minut i gdzie non-stop będę już, bardziej po montażu 40 minut już. I ja będę non-stop próbował, przegrywał tym deckiem, bo jak już mówiłem, jestem tragiczny w tą grę. Nie będę tego ukrywał, bo nie ma to sensu.
Po prostu nie umiem w to grać i gram w to tylko nie dlatego, że ktoś mi każe, po prostu tak mi przyszła ochota, gram to tylko po prostu losowo stwierdziłem sobie, że tego jeszcze w sumie grałem kiedyś tutaj, ale nie bardziej też tego typu, ale jakoś mało, chyba dwa filmy były, więc będzie jeszcze. I jako, że już tak naprawdę niedługo Halloween, dokładnie informacji czas przy okazji, to chciałbym wystartować z czymś z tego przypadku, a dokładniej z ciekawą serią z Halloween związaną, dokładnie z i Robloxem jednocześnie, bo nic innego nie odpalę, no. <laughs> Tak przyszło, no trudno. Więc będę musiał coś ogarnąć na Robloxie związanego z Halloween w miarę. Więc no. Jak na razie to w sumie nie wiem. Zresztą nie będę wam tu dużo spoilerował, bo to nie ma sensu. Zobaczycie sami od następnego odcinka. Dość ciekawą serię zrobimy. Zresztą nie tylko z tego, bo zrobimy sobie ją trochę mieszaną z Robloxem właśnie. Chociaż przestałem się skupiać na innych grach poza grami z Supercella, więc jak mogliście zauważyć. Bo w sumie mi się to fajnie nagrywa a Roblox będzie tylko tymczasowo w jakiejś... Pewnie nieraz w jakiejś serii się jeszcze pojawi. Gdzieś na okazjonalnej, więc tak naprawdę okazjonalnie będzie się pojawiał. Ewentualnie coś jeszcze innego, no zobaczymy. No, na razie jest w planach Roblox i Halloween, więc co z tego wyjdzie, no zobaczymy, no. Miejmy nadzieję, że wszystko wyjdzie tak po mojej myśli, żeby nie było niedociągnięć w tej serii. Oby. No i znowu przegrałem, no kto by się spodziewał. Lecimy ostatnią rundę. Już więcej nie będzie, ostatnia próba. Widzę, że kolega ma kucharza. Okej. Beczka oczywiście, ja nie mam co zagrać na tą beczkę. Jakby mógłbym zrobić jeszcze jeden taki odcinek, ale nie wiem, czy będę chciał, bo to ma się właśnie wam fajnie oglądać i mi się fajnie nagrywać i grać. Bo ja nie chcę zbyt lecieć pod wyświetlenia i tak dalej. Ja robię to przy okazji, że ja się przy tym dobrze bawię i w sumie to jest główny cel. A wyświetlenia gdzieś tam z tyłu są mniej ważne.
Okej, no tym razem jak widzicie w porównaniu do pierwszej rundy to jest spory damage zadałem, no i mam... Chyba będę miał jedną wieżę. Może nawet się uda dwie, no i już beczka poszła, no to już nie obronię tego. No nie mogę tu nic postawić, no to jest jakiś dramat. Jakby... No nie jest kolorowo, no po prostu okej, może zahaczyło, dobra, 60... Nie. 67 HP zostało. Nie, nie będę tutaj żadnego... Nie poruszajmy tego tematu, proszę. Dobrze, wszyscy dobrze wiemy, o co chodzi. Chodzi o ten 6-7 czy jakoś tak. Tak wiem. <laughs> Równie dobrze nie wiem, o co chodzi. Dobra, zostawmy to w spokoju. Okej, no. Wizard na razie robi tutaj robotę, no i poszedł Elixir Golem, który może być moją karą, no i... Nie mam drugiej wieży, fajnie. Za to zbiłem jedną wieżę, więc chociaż coś. No i ten Elixir Golem nie był dobrym pomysłem, tak mi się wydaje. Chociaż, ale ten tutaj właśnie Electro Giant trochę mi tu uratował, więc ciekawie. No próbujmy coś tu zrobić, bo to jest jednak cel. Może to wygram, jeżeli przegram teraz, to po prostu całe wyzwanie z tym przegrałem. No, kto by się spodziewał. Ja zawsze przegrywam tego typu wyzwania jeszcze. No, wziąłem sobie najgorszą literę, mogłem sobie wziąć jakąkolwiek inną, tylko nie E. Bo nie ma tutaj dobrych kart, mogłem sobie wziąć co innego. No i 3 sekundy, no i to by było. To by było na tyle, koniec, przegrałem. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym, siema.